Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie zbudujemy ogromnego gale'a w Minecrafcie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Ostatni odcinek z tej serii był jakieś 8 miesięcy temu, więc postanowiłem, że nagram sobie jeszcze jeden odcinek, zobaczymy, czy wam się spodoba. 3000 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. I powiem wam, że naprawdę to, co ja zrobiłem, to jest po prostu śmieszne. Zobaczcie, wchodzimy w tryb jednoosobowy. Nowy świat. Przed chwilą miałem live'a i tego gale'a zbudowałem na live'ie, zobaczcie, zresztą on tu jest, co nie? Przed chwilą go budowałem na live'ie. Co ja zrobiłem? Usunąłem zapis live'a, zanim to pobrałem. No i jeszcze raz to muszę zbudować, <laughs> żebyście widzieli, jak to wszystko wyglądało. Ale spokojnie zajmie mi to jakieś 40 minut, no ale szkoda, bo nie chciałem tego budować jeszcze raz i no i zajmie mi to kolejne 40 minut, więc na pocieszenie możecie mi zostawić łapeczkę w górę. No a ja się biorę za budowanie. Dobra, więc mam już wszystkie potrzebne materiały do zbudowania go. No i co? Lecimy jeszcze raz. Ej, w sumie mogę, wiecie, coś zrobić? Zbudować dokładnie to samo jedną kratkę przed tym. Przecież to będzie 200 IQ. No i po prostu zrobię kontur na nowo. Albo dobra, jedną kratkę odstępu zrobimy, żeby to jako tako wyglądało. Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie. Mógłbym to zbudować obok, ale zajmie mi to jeszcze dłużej czasu. Znaczy no, zajmie mi to około godziny, a tak to mi zajmie trochę krócej. A ja to i tak budowałem na live, więc osoby, które były na live, mogą to potwierdzić. A niestety usunąłem zapis live'a, zanim go pobrałem, bo w live'ie mam oczywiście piosenki z prawami autorskimi, więc <laughs> tak to wyglądało. Masakra. No ale dobra, mam nadzieję, że zrozumiecie i następnym razem już tak nie będzie. Albo będę po prostu budował od początku, albo będę budował to na live'ie i wtedy już nie zapomnę o zapisie, więc się nie martwcie.
Dobra, mordeczki, więc tak to wygląda ten kontur. Może to wygląda dosyć śmiesznie, ale w sumie on wygląda, jakby był w 3D, więc nie jest najgorzej. Zaraz to będę wypełniał oczywiście kolorami i zobaczymy, jak to wtedy będzie wyglądało. Zobaczcie, tak to się prezentuje. No, musiałem tak zrobić, bo inaczej by mi to zajęło o wiele więcej czasu. Zajęło mi to 8 minut, rozumiecie? 8 minut, a na live budowałem to 37, a wypełnianie kolorami mi zajęło około 20 minut, więc no teraz będzie oczywiście o wiele szybciej, więc możemy się już brać za kolorowanie. Tak się pośpieszyłem, że aż brwi zapomniałem zrobić, ale nieważne. Są osoby, co w ogóle mi gadały na live, że te brwi powinny być koloru białego, więc na końcu możemy sobie zmienić je na biały i zobaczymy, czy tak jest lepiej. Moim zdaniem czarne są lepsze, ale sobie jeszcze zaraz sprawdzimy. Okej, mordeczki, zbliżamy się powoli do końca. Tak to aktualnie wygląda. <laughs> Powiem wam, że masakra to była. Masakra to była. Zbudowałem to wszystko na live'ie i najgorsze jest to, że usunąłem tak ten zapis live'a, bo wiecie, mam te piosenki z prawami autorskimi w donatach, więc muszę to usuwać, inaczej mogę dostać strajka na kanał. No i usunąłem to i sobie tak myślę, no dobra, no to teraz lecę zmontować ten odcinek na jutro, żeby tam wiadomo, żeby się wyrobić i tak dalej. No i tak usunąłem to i sobie myślę, ty, jak ja to teraz zmontuję? Przecież usunąłem sobie, patrzę w pliki w OBS-ie i mówię, nie no masakra, przecież live'y się nie zapisują i nie no, porażka totalna to była. Co tam? Aha, pszczoła tam lata, dobra, nieważne.
Myślę, że możemy sobie teraz już tak na spokojnie pogadać i dokończyć to, bo tu praktycznie nic nie zostało. Jeszcze twarz oprócz tej armatki, bo to już kończę. Więc tak wygląda historia Gale'a. Ciekawa moim zdaniem. Jeszcze nigdy wcześniej coś takiego się u mnie nie zdarzyło, żebym usunął coś, co miało się na odcinek. Pomyślcie sobie, co by było, gdybym usunął zapis live'a z turnieju youtuberów. To by był hit dopiero, bo wtedy to by... No wtedy by się nie dało tego już odwzorować, nie? A tak to jest szansa, jak sobie buduję takie rzeczy w Minecrafcie. No ale szkoda, bo chciałem, żeby to na live wszystko, znaczy to było tak oryginalne z tego, co na live robiłem. No ale niestety nie udało się tak zrobić. W sumie powiem wam, że gdyby tak zrobić kilka warstw tego, powiedzmy, nie wiem, tak z 6, to by można było w takim Gale'u nawet mieszkać, bo tak to mielibyście miejsce w środku. No a tak to by było dosyć ciężko. Ok, jeszcze tutaj dosłownie kilka bloków i będziemy już mieli koniec. I zakończymy ten odcinek. Czekajcie, jeszcze tutaj dokończymy. Cyk. Ustawimy sobie, żeby nie padał deszcz. Okej, tak to wygląda. No i co? Gale zbudowany. Mam nadzieję, że się na mnie za bardzo nie wkurzycie, <laughs> że go totalnie skopiowałem z tego, co na live zrobiłem. Mógłbym go zrobić obok, no ale tak jak mówię, to by też więcej czasu zajęło. I dużo osób mi też gadało na live, że te brwi powinny być białe, więc zmieńmy sobie na białą wełnę, cyk, zamiast czarnej. No i zobaczymy, czy faktycznie to by lepiej wyglądało. Rozumiem, że oni chcieliby dać to na biało, więc dajmy to na biało. No a wy napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem lepiej wygląda to tak, czy jak były czarne. Tutaj macie z tej strony, czyli jakby wyglądały na biało, a z tej strony macie jakby to wyglądało na czarno. Moim zdaniem czarne są lepsze, no ale to wy decydujcie. 3000 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. Napiszcie w komentarzach też, co mam zbudować w kolejnym odcinku. Może to być na przykład Megabox, może to być inna postać, Big Box, cokolwiek po prostu z Brawl Stars. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Widzimy się już w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!